Wiesz, dziś opowiem ci taką historię mroczną z dreszczykiem. You know, I am going to tell you a very creepy and gloomy story today. Mroczną? Gloomy? A tak, oh yes. I jest to opowieść z Polski. And it's a story from Poland. Hmm. Jest to opowieść dziewiętnastowieczna. It comes from nineteenth century. I tak naprawdę, jak wiesz, to Pomorze Wschodnie należało wtedy do Niemiec. And you know that Eastern Pomerania belonged to Germany at that day. A w tym też czasie w Niemczech prawdziwymi celebrytami były baśnie braci Grimm. And at that time in Germany, the Grimm Brothers stories were real celebrities. I dlatego też może ta baśń jest z dreszczykiem. And maybe this is why this is a very creepy story. Palec grzechu. The finger of sin. Pewien kupiec w miasteczku we wschodnim Pomorzu, a merchant in a town in Hinterpommern, miał palec grzechu. Had a finger of sin. Był to palec obcięty od umarlaka, od osoby, która została skazana na śmierć. A finger from an executed person. I był on ukryty w pojemniku używanym do rozlewania alkoholu. Hidden in the container used to dispense alcohol. W takim antałku, in a cask. Z tego właśnie powodu klienci strumieniami napływali do jego karczmy. Because of this, customers streamed to him in great numbers. A jego interes kwitł. And his business thrived.
Jednak stało się tak, że jego służąca podczas czyszczenia karczmy i tym samym mycia antałków z alkoholem zauważyła zbielały, wypłowiały palec. While cleaning the cask, a servant noticed the chalk white and bleached out finger. Zgłosiła więc swojego pracodawcę do władz, do policji. And reported his master to the authorities. No i ów człowiek został bardzo srogo ukarany. The latter was severely punished. A palec został mu odebrany. And the finger was confiscated from him. Po odsiedzeniu swojego wyroku, after having completed his prison sentence, kupiec próbował odnowić swoje interesy. The merchant attempted to reestablish his business. Ale szczęście już go opuściło. But luck was not with him. Klienci trzymali się z daleka. Customers stayed away. A on sam musiał zarabiać na chleb żebrząc. And he had to make his living through begging.